Trenerze, za nami pierwsze spotkanie sparingowe, remis 0-0 z drugoligową Olimpią Elbląg. Jak pan oceni to dzisiejsze spotkanie?
Wynik 0-0. Myślę, że pierwsza połowa na pewno obraz pozytywny tego. Nie zapominajmy, że jest to początek przygotowań i tydzień treningów za nami. Trenowaliśmy 2 razy dziennie, więc oczywiście każdy sparring, każdy mecz jest dla nas ważny, natomiast potraktowaliśmy to jako jednostkę treningową, mieliśmy to wybiegać, mieliśmy swoje założenia. Po analizie na pewno ocenimy, w jakim stopniu zostały zrealizowane. Na pewno cieszy to, że nie straciliśmy bramki i na pewno dużo pozytywów w pierwszej połowie, dużo sytuacji do strzelenia bramki nie wpadło, ale mówię, jesteśmy na początku tych przygotowań, tego czasu co prawda jest niewiele, ale zostały nam 4 mecze kontrolne i na pewno jest co poprawiać, jest nad czym pracować. Ta kadra jeszcze nie jest domknięta. Dzisiaj również testowaliśmy jeszcze dwóch, trzech w sumie zawodników. Co do ich przydatności będziemy mogli się wypowiedzieć w przyszłym tygodniu, na pewno jakieś decyzje zapadną. No i mówię, zabrakło dzisiaj jeszcze Pawła Brzuzego, który ma problem z ręką. Cały czas gdzieś tam się rehabilituje, bo doznał na treningu kontuzji niegroźnej. Myślę, że w najbliższych dniach powinien wrócić do pełnej sprawności. I Roberta Chwaska, który gdzieś tam ma jeszcze sprawy rodzinne gdzieś tam do załatwienia i go dzisiaj też nie było. Na pewno to są wartościowi zawodnicy, którzy mogliby tutaj dzisiaj pomóc, ale mówię, ten zespół jeszcze będzie się dogrywał. Na razie pracowaliśmy gdzieś tam nad siłą ogólną, nad wytrzymałością, dlatego te sprawy czysto gdzieś tam taktyczne i tak dalej to jeszcze przed nami i myślę, że będzie to jeszcze lepiej wyglądało.
Tak jak pan wspomniał, w tym mijającym tygodniu trenowaliśmy 2 razy dziennie. Jaki plan na przyszły tydzień? Czy też 2 razy dziennie, czy już trochę zejście z obciążeń?
No nie, jeszcze myślę, że jest to czas, gdzie jeszcze można tą przysłowiową śrubę dokręcić i na pewno popracujemy. Nie we wszystkie dni będziemy trenować 2 razy dziennie, natomiast takie dni będą i na pewno jeszcze te treningi będą dosyć intensywne. Im bliżej oczywiście ligi, te obciążenia będą mniejsze, ale no chcemy wykonać jeszcze określoną pracę, którą mamy zaplanowaną.
Dzisiaj wystąpiło około 20 zawodników w naszej kadrze, większość po 45 minut. Jaki pan będzie miał pomysł na przyszłe sparingi? Czy też w takim zakresie, że pan będzie dzielił te minuty, czy też już taki zarys tej podstawowej jedenastki na pierwsze spotkanie z Huraganem Morąg?
No oczywiście przyglądamy się jeszcze zawodnikom. Ja oglądałem wcześniejsze mecze Sokoła, odtwarzałem sobie to, co Sokół grał w zeszłym sezonie. Chciałem poznać zawodników jak najbardziej mogłem.
Odbyliśmy dużo rozmów, więc też chciałbym się przyjrzeć zawodnikom na różnych pozycjach. Sam chciałem się od nich dowiedzieć, gdzie się najlepiej czują i to uzyskałem. Dlatego ten skład na pewno jeszcze będzie rotowany. No mówię, nie mamy tyle tych sparingów, jakbyśmy mogli mieć w zimę przykładowo, tak? Dlatego ten czas płynie nieubłaganie, ale każdy ma tyle samo, może i nawet mniej, bo my zaczęliśmy stosunkowo szybko ze względu na to, że ta kadra dosyć znacznie się zmieniła i większość zawodników miało te urlopy dłuższe, dlatego mogliśmy zacząć trochę szybciej. Więc na pewno jeszcze w najbliższych dwóch sparingach zakładamy, że ta rotacja będzie dosyć spora i jeszcze pewnie będziemy grali po 45 minut, natomiast im bliżej ligi, tym będziemy rozgrywać więcej minut, na pewno przybliżonym składem do tego, który będzie gdzieś do pierwszego meczu wyznaczony, no bo oczywiście ta rywalizacja trwa i to, o czym sobie rozmawialiśmy, że ona zaczęła się już tak naprawdę od 1 lipca. Każdy trening jest dniem rywalizacji, każdy sparring. Myślę, że kadra jest wartościowa, ta rywalizacja musi być, bo to podniesie na pewno poziom drużyny. I mówię, chcemy ocenić to wszystko sprawiedliwie, każdy ma czystą kartę i tylko od nas wszystkich tutaj zależy, jak to będzie wyglądać i mówię, nikt nie został skreślony na starcie, wręcz przeciwnie, wszyscy tutaj mają czystą kartę, ale zawsze jest, że będzie grało 11, tak, będą później zmiany, natomiast część zawodników będzie musiała dziś w początkowej fazie spełnić rolę zmienników, ale to jest normalne i trzeba tak funkcjonować, bo na pewno ten skład, który rozpocznie sezon, nigdy nie jest tak, że kończy tę rundę czy sezon ta sama jedenastka, zawsze dochodzą kontuzje, kartki i tak dalej, więc każdy tutaj będzie na pewno nam potrzebny.
Dzisiaj pan rozegrał 45 minut, drugie 45 minut tutaj z ławki. Więcej materiału do analizy z punktu widzenia będąc na boisku, czy też z boku?
Na pewno więcej widzi się, jeżeli jest się z boku, natomiast inne odczucia są też na boisku, tak? Jeżeli z kimś się gdzieś tam wymieni podanie, zagra, widzi się ruch, to tych rzeczy na pewno są rzeczy, które nie da się zobaczyć z boku, ale dużo rzeczy lepiej widać faktycznie gdzieś tam spoza linii bocznej. Na pewno teraz też ważne dla nas będzie analiza wideo, tak? Wszystko to, co będziemy mogli sobie zobaczyć na wideo, przeanalizować i zawodnicy też muszą zobaczyć to na materiale, bo czasami sami gdzieś tam pewnych rzeczy nie widzą albo nie wierzą w to, co się do nich mówi, natomiast na materiale wideo wszystko jest jasne, klarowne i tutaj nie jest niepodważalne, że tak powiem i mówię, ale nie jest tak, że każdy z nas popełnia błędy, ja będę popełniał błędy i zawodnicy i jesteśmy tego świadomi. Chodzi o to, żeby to wyeliminować, żeby tego było jak najmniej, po to to wszystko jest robione. Myślę, że zawodnicy już to rozumieją i tylko będzie lepiej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.